No i co? Dużo wiary. Sprzedają na metry?
Nie, idą na ilość.
Ilość? Widzieliście kiedyś tak porządną pianę?
Ej. Bierzemy cały metr.
Dobrego nigdy za wiele! Uznanie w Wielkopolsce.
Warka. Pełne uznanie.
Moc nagród czeka na samych swoich. Wygrywaj! Samochody, telewizory, kamery i setki innych nagród. Kup i aktywuj starter lub doładuj konto i weź udział w konkursie.
Sami swoi. Gadaj i wygrywaj.
Cześć, mamo.
Zobacz, co ci przyniosłam.
O, nowy obrus. Jaka szkoda, że moje zawsze szarzeją.
Białe tkaniny szarzeją przez osad z kamienia, taki jak ten.
Ale Rex Soda Effect zapobiega powstawaniu osadu z kamienia na włóknach tkaniny, zapewniając jej śnieżną biel, nawet po wielu praniach.
Zobacz, jaki biały, jak nowy.
Rex Soda Effect. Śnieżna biel za każdym razem.
Skuteczne wybielanie nawet w czterdziestu stopniach potwierdzone przez Polski Instytut Chemii Przemysłowej.
Dzięki, stary.
Daj spokój. Wojak. Sprawa honoru.
Neostrada T P. Najlepszy domowy internet. Teraz Neostrada T P pięćset dwanaście już od dwudziestu ośmiu złotych miesięcznie. Zadzwoń dziewięć trzy dziewięć trzy lub przyjdź do salonu sprzedaży T P lub Orange i zamów już dziś.
Telekomunikacja Polska. Bliżej.
Grażyna Torbicka zaprasza do Kocham Kino.
Tata ma nadzieję, że to nie potrwa dłużej niż kilka miesięcy. Wszyscy mamy taką nadzieję. Nie możesz tu zostać ani chwili. Jutro rano wprowadzają się tu Niemcy. Nie do wiary. Jak te nienormalne czasy mogą zmienić normalnych ludzi w zwykłe świnie. Uratowałeś nam życie. Musimy sobie pomagać.
Groza wojny w zwierciadle czeskiej prowincji. Jutro o dwudziestej drugiej czterdzieści.
Oto wąż była gdzie bądź to chatynka. W niej szczęśliwiła miłośna rodzinka. I była dzień po dziennie pora, gdy tatko czytywał swoim wsłuchiwatkom. A gdy roztwierał baju bajów księgę, wszystkie czytały tatki na potęgę. Kotko córce, trąb truszce, pies piesynku, much muszynku, pompuch pompolinkom, świn świninkom. Wszystko to było szczęśliwą rodzinką. A wiecie, dlaczego tak się kochały? Bo co dzień czytały. Co dzień czytały. Co dzień czytały. Cała Polska czyta dzieciom.
Prawdziwa gejsza potrafi spojrzeniem sprawić, by mężczyzna zaniemówił z wrażenia.
Nowy tusz Masterpiece. Jego upiększająca oko szczoteczka pokrywa tuszem dokładnie nawet najkrótsze rzęsy od nasady po końcówkę.
Pięknie podkreślone oczy.
Do pięciu razy bardziej wyraziste. Tusz Max Factor Masterpiece w niezwykłym filmie Wyznania gejszy.
Dzięki, stary.
Daj spokój. Wojak. Sprawa honoru.
Czy twoje włosy pierwszego dnia są pełne objętości, a następnego przyklapnięte? Nowa pianka Wellaflex dwudniowa objętość przywróć włosom objętość jak poduszce. Dzięki specjalnym, sprężystym jak poduszeczki cząsteczkom obudź w twoich włosach objętość również drugiego dnia. Nowy Wellaflex dwudniowa objętość. Wella.
Potrzebujesz szybko pieniędzy? Pożyczkę od ręki w banku B P H otrzymasz bez ukrytych opłat. I właśnie dlatego rata jest taka niska. Tylko osiemdziesiąt dziewięć złotych miesięcznie przy pożyczce trzy tysiące. Zapraszamy do oddziałów i partnerów banku B P H.
Hmm. A tak, teraz widzę wyraźnie. Wkrótce wyjdziesz za mąż i urodzisz pierwsze dziecko.
Mamo, mamo, co ci powiedziała wróżka?
Myślała, że jestem bardzo młoda. Dzięki farbom Wellaton twoje włosy będą wyglądać olśniewająco młodo, ponieważ Wellaton przywraca im kolor, blask, witalność i naturalną miękkość. Cztery oznaki młodo wyglądających włosów. Wellaton z wyciągiem z palmy kokosowej. Wella.
Jestem oficerem policji.
Przeniknął do struktur zorganizowanej przestępczości. Żył na krawędzi. Ryzykował więcej niż mógł. Borys Szyc w serialu Oficer. Teraz na płytach D V D. Szukaj w dobrych sklepach oraz pod numerem telefonu zero dwadzieścia dwa pięćset siedem zero siedem zero siedem.
Powiedz tylko słowo.
Nie pozwól, by zmęczenie odebrało ci przyjemności wakacji. Lepiej od dziś bierz Vitaral Premium z chroniącą oczy luteiną i poprawiającym koncentrację ginkgo biloba. Vitaral Premium, witaminy i mikroelementy, by zawsze czuć się jak zaraz po urlopie.
Rewolucja Pantene Pro V. Nowa lekka formuła Amino Pro V w odżywkach bez spłukiwania. Pantene Pro V sprawia, że włosy stają się zdrowsze i zachowują kształt. Kolekcja lekkich odżywek bez spłukiwania Pantene Pro V.
Czasowstrzymywacz. Po dwóch minutach. Czas stop. A dalej rozmawiasz za darmo. Przez przeładny, wszystko mający Samsung X sześćset osiemdziesiąt.